Z Ewangelii według świętego Łukasza. Do pewnego przywódcy faryzeuszów, który zaprosił Jezusa do siebie, Jezus powiedział: Gdy urządzasz obiad lub kolację, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani swoich braci, ani swoich krewnych, ani bogatych sąsiadów, aby może i oni z kolei nie zaprosili ciebie i już miałbyś zapłatę. Ale gdy urządzasz przyjęcie, zapraszaj biednych, inwalidów, okaleczonych, niewidomych, a będziesz szczęśliwy, bo oni nie mają jak ci się odwzajemnić. Więc otrzymasz zapłatę przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Pewnie już kiedyś wam opowiadałem, wspominałem o takiej mojej przyjaciółce, która niedawno zmarła, mając ponad 80 lat, a która przez wiele lat, począwszy od gdzieś połowy lat 70. minionego wieku, prowadziła rodzinny dom dziecka. I pamiętam, że u niej w domu, w kuchni, która też była jednocześnie jadalnią, widniał taki napis. Największym szczęściem jest uszczęśliwianie innych. Myślę, że o tym dziś Pan Jezus mówi, dokładnie o tym w Ewangelii. Pan Jezus mówi, kiedy będziemy szczęśliwi? Wtedy będziemy szczęśliwi, kiedy kogoś uszczęśliwimy. Czyli kiedy komuś damy coś, co jest mu naprawdę bardzo potrzebne. Przyniesiemy mu jakąś dużą ulgę w cierpieniu. Czy przyniesiemy wielką ulgę w cierpieniu komuś, kto ma zawsze jedzenia pod dostatkiem, ma towarzystwo, przyjaciół, znajomych? No i został zaproszony, i zaprosiliśmy go na przyjęcie, na ucztę. Na pewno temu komuś będzie miło, ale czy to go uszczęśliwi?
Myślę, że to byłoby trochę przesadą, gdybyśmy tak powiedzieli. Natomiast jeżeli na to samo przyjęcie zaprosimy biednych, inwalidów, okaleczonych, niewidomych, czyli ludzi, którzy strasznie cierpią, są odrzuceni, właśnie nie mają okazji dobrze zjeść, nie mają wokół siebie dużo ludzi, przyjaciół, bo niestety tak często jest, że kiedy ktoś sam jest jakoś słaby, jest biedny w ten czy inny sposób, to ma mniej przyjaciół, mniej znajomych. I teraz jeżeli ktoś bogaty, ktoś, kto jakby nie należy do ich grona, tych marginalizowanych, tylko ktoś, jak to się mówi, normalny, zaprosi ich do stołu, to oni naprawdę są szczęśliwi. Muszę powiedzieć, że ja tego doświadczałem, mieszkając 10 lat z bezdomnymi. Pamiętam, jakie to było dla nich ważne. To było wypisane na ich twarzy, że to jest dla nich bardzo ważne, że razem z nimi je posiłek co dzień, przychodzi na obiad ksiądz, w dodatku przełożony, superior, który na przykład, nie wiem, 2 godziny wcześniej miał spotkanie, nie wiem, z wojewodą albo z kimś innym ważnym, no bo tak się przytrafia, superiorom, przełożonym. Jakie to było dla nich ważne, ile szczęścia właśnie można było zobaczyć na ich twarzach, kiedy widzieli, że ja chcę z nimi, ja, który nie jestem bezdomny, nie jestem alkoholikiem, mógłbym jeść obiad, to się mówi, lepszym towarzystwie, a jednak jadłem z nimi. Jak teraz o tym mówię, to wzbudziła się we mnie tęsknota za tamtymi chwilami. Może jeszcze kiedyś będę miał okazję, teraz sporadycznie mi się to przytrafia, przy okazji świąt.
Właśnie to jest coś niesamowitego. Widzieć szczęście kogoś, kto był zepchnięty na margines, bo nie wyglądał ładnie, bo był chory na alkoholizm, bo był bezdomny. I teraz nagle ktoś go traktuje normalnie. Tak jakby niczym się nie różnił od kogoś, kto nie jest alkoholikiem, nie jest bezdomny. Wręcz przeciwnie, jest dobrze sytuowany. Nigdy się nie spieszyłem, jedząc z nimi obiad. Ale nie tylko ze względu na nich, ze względu na siebie, ze względu na szczęście, którego doświadczałem wtedy, kiedy widziałem ich szczęśliwe twarze. To było coś pięknego. To były jedne z najpiękniejszych chwil mojego życia. Dlatego się nigdy nie spieszyłem, kiedy jadłem z nimi obiad. No chyba że miałem coś pilnego do załatwienia koniecznie. Ale starałem się zawsze wtedy jednak mieć ten czas. Nie uciekać, wykorzystać to, że mogę po prostu z nimi być. Jeszcze raz powtórzę, to może brzmieć dość egoistycznie, ale robiłem to, bo czułem się szczęśliwy. Myślę, że o tym mówi Pan Jezus w tej dzisiejszej Ewangelii. Pan Jezus mówi, jaka jest recepta na szczęście. Będziesz szczęśliwy. Wszyscy chcemy być szczęśliwi. Kiedy będziesz szczęśliwy? Kiedy będziesz dawał, dzielił się tym, co masz, sobą, z tymi, którzy nie mają jak ci się odwzajemnić. Z tymi, którzy nie mają ci się jak odwzajemnić. To jest też przyjemne, kiedy ludzie nam się odwzajemniają. Myślę, że przykre jest, kiedy nam się nie odwzajemnia ktoś, kto ma się jak odwzajemnić. Mógłby. Wtedy jest przykre.
Ale najlepiej, najwięcej szczęścia można doświadczyć wtedy, kiedy dzielimy się sobą z tymi, którzy nie mają jak, nie mają czym się odwzajemnić. Szczęścia, które wtedy do nas przychodzi, nie da się z niczym porównać. Ja przynajmniej tego doświadczyłem. Właśnie to są najszczęśliwsze chwile mojego życia. Te, które spędziłem z tymi, którzy nie mieli mi się jak odwzajemnić. Tak, nie mieli jak. I broń Boże, to szczęście, którego wtedy doświadczałem, czasem teraz też doświadczam, ono absolutnie nie ma nic wspólnego z jakimś poczuciem wyższości. Myślę, że gdybym ja miał wobec nich poczucie wyższości, to nie byłbym autentyczny. Oni by to czuli i już dla nich wtedy ten nasz czas spędzany razem nie byłby szczęściem, radością. To szczęście, o którym mówię, to jest szczęście zaspokojenia potrzeby dawania siebie. Każdy z nas ma w sobie tę potrzebę. Mieszka ona w każdym z nas. I nigdy tak mocno nie będziemy zaspokajać sobie tej potrzeby dawania siebie, jak właśnie wtedy, kiedy dajemy siebie tym, którzy nie mają nam się jak, nie mają czym odwdzięczyć. Wtedy tę potrzebę, którą ma z nas każdy, jeszcze raz powtórzę, każdy z nas, wtedy tę potrzebę zaspokajamy najmocniej. I dlatego wtedy czujemy tak wielkie szczęście. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.